Witam serdecznie, szczęść Boże. Kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Zanim przeczytam czytania z dnia, fragmenty z tych czytań, to chciałbym Wam przeczytać fragment z Księgi Ozeasza. Takie dodatkowe słowo, które ma nam pomóc zrozumieć te właśnie czytania, sens tych czytań. Bo dzisiaj musimy się zastanowić nad tym, w jaki sposób możemy coś naprawić. Co my mamy zrobić, żeby zostało naprawione to, co już uległo zepsuciu. Czy wyrzucić to, co zostało zepsute, na śmietnik, zapomnienia, tak jak wyrzucamy jakiś zepsuty sprzęt, czy może naprawić, tak jak kiedyś się naprawiało buty, skarpetki dziurawe się cerowało. Teraz raczej nikt nie ceruje skarpetek, kupuje się nowe. Żyjemy w innych czasach. Potrafimy szybko zrezygnować z tego, co ma jakąś wartość, a co pochodzi na przykład od Boga. Nie powinniśmy rezygnować tak łatwo z tego, co się zepsuło, z tego, co jest w śmierci, z tego, co już wydaje się, że nie jest dobre, bo nie jest już święte. Na przykład Kościół, czy Kościół jest święty? No wierzymy w to, że Kościół jest święty. Jest jeden, święty, powszechny, apostolski, ale gdzie jest ta jedność? Gdzie jest ta świętość? Gdzie jest ta powszechność? Gdzie jest to przyjęcie tego Kościoła? Więcej jest odrzucenia. Gdzie są apostołowie? Gdzie są biskupi? Dlatego najpierw potrzebujemy przeczytać fragment z Księgi Ozeasza. Więc kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Posłuchajcie słowa Pana, synowie Izraela, bo Pan stanął do rozprawy z mieszkańcami tej ziemi. Dlatego, że nie ma już w tym kraju szczerości, ani miłosierdzia, ani uznania Boga. Przeciwnie, rozlały się szeroko po całej krainie fałsz, zbrodnia, kradzież, cudzołóstwo. No widzimy to na własne oczy, tak się dzieje. Jedno krwawe zabójstwo idzie zaraz za drugim. Dlatego cierpi ta ziemia i czuje się poniżona razem z wszystkimi swoimi mieszkańcami. Z dziką zwierzyną, z tym, co po ziemi pełza i z ptactwem w przestworzach. Nawet ryby mdleją w morzu. Przecież widzimy to na własne oczy.
Co się dzieje z delfinami, z różnymi rybami, ssakami morskimi, jak umierają, zdychają na plażach. Naukowcy zastanawiają się, dlaczego tak się dzieje. Ostatnio nawet pewna ryba, taka monstrum, taka brzydka ryba, taka no, wyglądająca strasznie, zbliżyła się do tafli wody, wypłynęła z tej otchłani. Ona tam żyła, tam ją odkryto. Nigdy jej nie widziano na takich głębokościach, gdzie światło słoneczne dochodzi. Ludzie się zastanawiają, naukowcy mówią, co jest grane. Ta ryba nie powinna tutaj być. Ona powinna być tam, w otchłani, w ciemności, a ona jest tutaj. Coś się tam dzieje na dole. Ekolodzy biją na alarm, ekologizm się pojawia. Ludzie chcą ratować ziemię, bo ziemia umiera, ziemia płonie. Tak mówią. No to już wiecie dlaczego. Bo Biblia mówi, dlatego cierpi ta ziemia i czuje się poniżona razem z wszystkimi swoimi mieszkańcami. Bo nie ma szczerości, miłosierdzia, uznania Boga, ateizm rządzi. I dalej. I nikt nie staje w obronie. Nikt nie wnosi oskarżeń. Mój lud jest jak niepotrafiący udzielić odpowiedzi kapłan. Dlatego będziesz bez sił za dnia. Bezsilny będzie prorok razem z tobą. Do nocy porównałem twoją matkę. Mój lud stał się podobny do tego, kto nie ma wiedzy. Dzisiaj bardziej króluje emocjonalność, uczuciowość, psychologizowanie tego wszystkiego, co się dzieje w człowieku. A wiedza, rozum, no niestety <laughs> są w odwrocie. I teraz to jest prawda. To jest światło na dzisiejszą ciemność. Może ktoś powiedzieć, to jest nieprawda, ja się z tym nie zgadzam. Zawsze tak było. Możesz się nie zgadzać. Ale jeśli się zgadzasz ze mną, no to posłuchaj, jakie jest wyjście z tego. Co zrobić, żeby to się zmieniło. Żeby świętość znowu stała się świętością i Kościół znowu błyszczał, świecił, był drogowskazem dla tych, którzy chodzą w ciemności. Musi się stać coś takiego.
Jeśli u siebie usuniesz jarzmo, przestaniesz grozić palcem i mówić przewrotnie, jeśli podasz twój chleb zgłodniałemu i nakarmisz duszę przygnębioną, wówczas twe światło zabłyśnie w ciemnościach, a twoja ciemność stanie się południem. Dalej czytamy, twoi ludzie odbudują prastare zwaliska. Ludzie odbudują to, co zostało zniszczone przez ludzi. Wzniesiesz fundamenty pokoleń i będą cię nazywać naprawiaczem wyłomów, odnowicielem uliczek na zamieszkanie. To jest Słowo Boże skierowane do człowieka. Człowieku, zmienisz oblicze tej ziemi, naprawisz ją. Naprawisz to, co jest zepsute. Nie musisz tego wyrzucać, odrzucać. Po prostu możesz to naprawić. Jak Jezus naprawia to, co człowiek zepsuł? No i pojawia się Ewangelia według świętego Łukasza i w niej czytamy: Jezus zobaczył celnika. Dlaczego celnika? Przecież celnik nie nadaje się do tego, żeby naprawiać to, co zepsute. Przecież on sam zepsuł to wszystko. Celnik to jest człowiek, który zniszczył wiele świętości, podeptał wiele świętości. Jak świnia, która potrafi podeptać perły, bo nie rzuca się pereł przed wieprze, przed świnie. Człowiek, który no, w oczach faryzeuszów i uczonych w piśmie jest przeklęty i on nie może prowadzić Kościoła, on nie może być fundamentem Kościoła, on nie może stać się apostołem, na którym to Chrystus zbuduje Kościół i to wszystko się odmieni. Będzie taką latarnią, która świeci w ciemnościach. A jednak Jezus zobaczył celnika imieniem Lewi, siedzącego na komorze celnej, rzekł do niego: pójdź za mną. On zostawił wszystko, wstał i poszedł za nim. Prawda, że to takie proste, łatwe i przyjemne? No to tak się czyta, że to jest takie proste. W słowie to jest proste. W działaniu jest to dużo trudniejsze i rozłożone w czasie często. Jezus mówi: pójdź za mną. No ale zaraz się pojawia pytanie, ale gdzie mam iść, Panie, za Tobą? Pokaż mi. Pokaż mi Twój plan. Chciałbym wiedzieć, tak 20 lat w przód, może 30, może 40, może na rok. Co się stanie w tym roku? W którą stronę mam pójść? Macie tak? Że chcielibyście wiedzieć więcej od Boga? Że prosicie Jezusa, żeby powiedział wam, co dalej? Ja tak mam. Wiecie, co On mi odpowiada? Zaufaj.
Tak jakbym miał obraz przed oczami Jezusa, który objawił się siostrze Faustynie. Jezu, ufam Tobie. A jeszcze siostra Faustyna potrafi w dzienniczku napisać coś takiego. Przyjmij to wszystko ze spokojem. No ale ja bym chciał wiedzieć, gdzie mam iść za Tobą. Siedzę w swojej świniarni, w swojej stajni Augiasza. Śmierdzi mi już to życie. Popełniłem wiele grzechów, zniszczyłem wiele żyć. Jestem znienawidzony, ludzie na mnie patrzeć nie chcą. Jakby mogli, to by mnie dorwali i rozszarpali na kawałki, bo tak mówiono o celnikach. Tak patrzono na nich z taką złością, bez miłosierdzia. A Jezus mówi, pójdź za mną. On zostawił wszystko, wszystko zostawił, wstał i z nim poszedł. To wstał jest bardzo ważne, bo dzisiaj, jak czytaliście pierwszy rozdział Ewangelii według świętego Marka, to na pewno przeczytaliście w 35 wersecie, jak Jezus nad ranem, kiedy jeszcze było ciemno, wstał. Wyszedł od Piotra, z domu Piotra i udał się na miejsce pustynne, aby się modlić. Wstał w ciemności. Więc ty nie pytaj Boga, co dalej. Nie traktuj Jezusa jak wróżbity, wróżki. Charyzmatycy tak często mają, bo chcieliby wiedzieć więcej. Nie, nie rób tak. Po prostu wstań w ciemności, a Jezus pokaże ci światło. On będzie twoim światłem i będzie świecił, oświecał twoje kroki. Tylko ty zrób ten krok, wstań. A to słowo wstań, wstał, po grecku brzmi anastas. Anastas. A co nam się kojarzy z tym słowem anastas? Anastazis? Zmartwychwstanie? Jezus zmartwychwstał w ciemności. Nad ranem, kiedy jeszcze było ciemno, światło się pojawiło w ciemnościach, w nocy. Wstał, chociaż był umarły. Mateusz, zwany Lewim, celnik, wstał w ciemności i poszedł za Chrystusem. Bo Chrystus jest światłością. Wstań!
Kiedy apostołowie Piotr, Jakub i Jan byli z Jezusem w ogrodzie Getsemani, w ogrodzie oliwnym, to Jezus mówił im: wstańcie, śpicie? Śpicie jeszcze i odpoczywacie? Wstańcie. Mieli wstać, nie wstali. I dlatego, kiedy pojawiła się ta ciemność, to nie poszli za Jezusem, tylko uciekli od Jezusa. A przecież Jezus cały czas jest światłością, nawet w tak ciemnych chwilach, kiedy chcą Go zabić, zniszczyć. Kiedy chcą zniszczyć Kościół, szczególnie ci, którzy <clears throat> są w Kościele i już nie potrafią mówić, bo kapłan stracił wiedzę, nie potrafił udzielić wiedzy, odpowiedzi. Nie ma tej wiedzy Bożej. Prorok stał się bezsilny, chodzi w ciemnościach. Przecież prorok Pana powinien być tym właśnie, który pokazuje, co Bóg właśnie robi, bo przecież Słowo Boże nawet mówi tak, że Pan nie uczyni niczego, zanim nie objawi tego swoim prorokom. A tym prorokom nie da się objawić działania Bożego, Bożej Opatrzności, bo ci prorocy są w śnie, oni śpią. Oni są w takiej sytuacji, zdaje mi się, śniło mi się, widzi mi się. Oni się zajmują sobą, są emocjonalnie nastawieni do życia, psychologizują, są słabi, są malakos, są strasznie miękcy. Jakbyście wiedzieli, to chcę wam teraz powiedzieć, żebyście wiedzieli, jak wielu kleryków odchodzi z seminariów i na przykład przychodzą na studia, gdzie ja studiuję i chcą skończyć studia teologiczne, ale już jako świeccy, nie klerycy, jest ich mnóstwo. Mnóstwo byłych kleryków przychodzi na te studia, na których ja studiuję, żeby studiować dalej i mieć ten zawód teologa. Ale już nie chcą być kapłanami. Pytam się czemu? Nie, to nie dla mnie. Nie, nie, nie. <laughs> Coś tam złego się dzieje, coś niedobrego się dzieje w seminariach. Zresztą nawet na Deonie ostatnio czytałem, jak ktoś się głośno zastanawiał, co zrobić, co zmienić, żeby te seminaria dawały świętych kapłanów, żeby w ogóle kandydaci chcieli iść do tych seminariów.
Łączyć seminaria, może czas zmienić formę, sposób formacji. Coś jest z formacją nie tak. No tak, jak dzisiaj nikt nie staje w obronie i nikt nie wnosi oskarżeń. Nikt nie staje w obronie świętości i nikt nie oskarża nieświętości, czyli tego świństwa. Te świństwa, o których teraz często się mówi w Kościele, wczoraj nawet było coś, episkopat coś tam mówił o tym, że te osoby, które były skrzywdzone przez księży w Kościele, o nich mówiono dużo, że trzeba krzyczeć właśnie przeciwko tym nieczystym rzeczom, które były gdzieś tam w ciemności popełniane, że trzeba się tymi ludźmi zaopiekować, o to chodziło, zobaczyć w nich Chrystusa. No tak, ale przecież to trwało wiele, wiele lat. Wiele razy jeden ksiądz skrzywdził wiele osób. I nikt nie krzyczał, nikt nie widział. Jak te małpki, które nic nie widzą, nic nie słyszą, nic nie mówią. No i potem grzech jest tak wielki, struktura grzechu jest tak wielka, że nie da się tego odbudować na tym, co jest stare. Trzeba powołać takiego celnika. Faryzeusza Jezus nie powołał. Uczonego w piśmie Jezus nie powołał. Powołał celnika, który natychmiast zostawił wszystko, wstał i poszedł z nim, nie czekał na nawrócenie. Powołał rybaków, którzy natychmiast zostawili sieci, zostawili ojca, zostawili łodzie i poszli za nim. I oni odbudowali naród wybrany. Na nich Jezus zbudował Kościół, wspólnotę, nowy lud, nowy Izrael. I no, to co teraz Jezus musi zrobić? No może ciebie chce powołać. Przychodzi dzisiaj do ciebie i mówi, pójdź za mną. A ty musisz zostawić wszystko teraz, natychmiast. Ale ja taki niedouczony jestem, Panie, ja nie mam jeszcze takiego doświadczenia. Ja się boję, ja mam tyle grzechów, o Boże, ja jestem taką świnią. No dobrze, zostaw to wszystko, ja cię uleczę. Zostaw grzech, wyspowiadaj się i potem będziesz ludzi łowił, będziesz światłem dla innych.
Gdybyście znali moją <laughs> przeszłość, ja byłem takim celnikiem, grzesznikiem, takim, który się ześwinił bardzo mocno i naprawdę był w tym gorliwy. Lubiłem grzech, lubiłem grzeszyć. Byłem bardzo przyklejony do tego koryta, do tego grzechu. Ale kiedy Jezus się pojawił w moim życiu, to się odkleiłem. Bo On spojrzał na mnie i powiedział, pójdź za mną. No to mówię, ej, czekałem na to, jejku. Biegnę, uciekam z tego. To jest beznadziejne życie, to nie jest życie. Potem próbowałem wszystkich moich kolegów, przyjaciół namawiać, żeby poszli też tak jak ja za Jezusem, to oni pukali się w czoło i mówili, ty do sekty wstąpiłeś. Ja mówię, tak, do takiej samej jak wy, jestem w kościele katolickim. Wy też jesteście katolikami. Do jakiej sekty? Kłóciłem się z nimi, no oni nie chcieli wstać, nie chcieli ruszyć. Chociaż ja im pokazywałem ciągle działanie Chrystusa w moim życiu, oni mnie znali z tej złej strony, celnika, grzesznika i dziwili się i mówili, Krzychu, ja ci zazdroszczę, ja ci zazdroszczę. Ty masz wiarę, ja ci zazdroszczę. Ja mówię, ja nie mam wiary. Co wy gadacie? Ja widzę coraz większą swoją nędzę. No to jeśli mi zazdrościsz, to czemu nie zrobisz tego, co ja? Nie, nie. No co, nie ma Boga? No właśnie, właśnie to. A nie uznania Boga. Nie ma uznania Boga. Oni nie chcieli uznać Boga. No i później się zatwardzili tak bardzo, że nasze relacje się skruszyły i przestały istnieć, chociaż były wielkie. Naprawdę miałem takie wielkie relacje z tymi ludźmi, a teraz nie mam żadnych. Ani ciut, ciut. Bo oni nie uznali Boga, nie chcieli dać się odkleić od grzechu, od tego koryta świńskiego, a ja się dałem i teraz co zrobił ze mną Bóg? No czyni mnie głosem. No słuchacie mnie już tyle lat. Niektórzy są tu od początku. Dziękują za słowo. Ja czasami nie wiem, co mam powiedzieć. Ja mam takie problemy czasami, żeby wypowiedzieć to, co chcę powiedzieć, a czasami nie wiem, co mam powiedzieć. Jestem tak pusty jak szklanka, może nawet puściejszy, bo szklanka jeszcze ma w sobie powietrze, ja czasami nie mam powietrza i I no, nie ma co mówić o mnie, bo tu Jezus jest najważniejszy. Jezus jest w stanie odkleić cię od twojej grzeszności, od twojej choroby, od tej choroby, tylko wstań teraz, natychmiast, a potem idź za Nim i On zaraz posłuży się tobą. W swoim czasie oczywiście, nie? Tylko trzymaj się Jezusa, ale nie wyprzedzaj Go, nie wychodź naprzód, nie wróż z Biblii, nie szukaj tego, co szukają właśnie gnostycy, tej wiedzy tajemnej. No powiedz mi, Panie, więcej, no powiedz, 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 co będzie dalej. Na pewno jakiś głos usłyszysz, tylko to nie będzie głos Chrystusa. Na pewno jakiś obraz zobaczysz, tylko to nie będzie obraz Chrystusa. Naprawdę niewielu widzi do przodu. Ci, którzy widzieli do przodu, byli tak skatowani, tak cierpieli, takie krzyże nosili, że my takich krzyży raczej nie jesteśmy w stanie nosić. Nie chciej być mistykiem. Jak Bóg będzie chciał, żebyś był mistykiem, mistyczką, to staniesz się mistykiem. Charyzmatyk to taki inny mistyk. Będzie Bóg chciał, żebyś był mistykiem, to będziesz mistykiem. Ale to będzie bardzo trudne doświadczenie. Będziesz musiał przejść przez piekło na ziemi. Tak jak Paweł, tak jak Piotr, tak jak apostołowie. Oni naprawdę cierpieli i potem piszą, że przez wiele ucisków trzeba nam wejść do nieba. Że to nie jest taka prosta droga. A my żyjemy jeszcze dzisiaj w takich czasach, gdzie wszystko jest takie emocjonalne, takie łamliwe, kłamliwe, takie niemężne, takie zniewieściałe, bez wiedzy, a jednak zarozumiałe, pyszne. Nie mają wiedzy, ale mówią, że wiedzą. Ja wiem, ja wiem. Ty nic nie wiesz. Żyjemy właśnie w takich czasach, jak to jest opisane w 4. rozdziale Księgi Ozeasza. Czytajcie Księgę Ozeasza. Ja bym wam polecił czytać całą Biblię naraz, ale no nie możemy. No, musimy się uczyć dopiero tej Biblii. Jesteśmy na Ewangelii według świętego Marka, jesteśmy też w Księdze Rodzaju. Niedługo ją skończymy i tutaj już zapowiadam, że jak skończymy Księgę Rodzaju, to nie pójdziemy dalej do Księgi Wyjścia, tylko pójdziemy do listu do Rzymian. Jak skończymy list do Rzymian, to wrócimy do Księgi Wyjścia.
Tak, żeby trochę pozmieniać, żeby nie przyzwyczaić się do takiego jednego tempa. Zaufajcie mi, jeśli mi do tej pory ufaliście, to zaufajcie mi dalej, że to będzie dobra, dobra decyzja. Chyba że nie chcecie. Każdy może odejść w każdej chwili. Jesteście wolni. Jak Bóg da, to widzimy się jutro, a jeszcze jak zauważyliście, te odcinki się robią dłuższe, więc no wybaczcie, ale być może będą właśnie takie dwudziestoparominutowe, no bo trzeba dużo mówić. My jesteśmy przyzwyczajeni do krótkich rzeczy, takich szybkich, taki na wynos, takie fast foodowe nauczanie, ale to jeszcze wiedzy nikomu nie dało. No naprawdę trzeba dużo czytać o Bogu, dużo, dużo Go czytać, aż 73 księgi Bóg nam dał, żeby nam się objawił i żeby nam się objawić. I to jest jeszcze czasami za mało, bo chcemy jeszcze więcej. 73 księgi jest dużo, ale dlatego, że Bóg ma dużo do powiedzenia. A jeśli my tylko będziemy na takich krótkich filmikach wzrastać, to my nie wzrośniemy. Nie przejdziemy przez ciemność, bo nasza bateria w tym świetle szybko zgaśnie, a my potrzebujemy dużo światła, dużo, ale nie charyzmatycznego, tylko no choćby z tego ze słowa. Tyle mam dzisiaj do powiedzenia. Mam nadzieję, że to komuś pomogło. I jak Bóg da, to widzimy się jutro z Panem Bogiem. Pozdrawiam.